Prowadzenie ciężarówek dwadzieścia lat temu nauczyło mnie wielu rzeczy, ale nic nie przygotowało mnie na absolutny strach, jaki poczułem tamtej lipcowej nocy. Nie był to zwykły strach, ale trzewny strach, który zdawał się czaić w każdym cieniu na drodze, niosąc ze sobą groźbę, że wydarzy się coś strasznego. Ta podróż naznaczyła mnie na zawsze, pozostawiając głębokie blizny w mojej duszy. Blizny, które nigdy całkowicie nie znikną. Był czwartek, kiedy przewoziłem elektronikę w Sofii. Rutynowy transport, który wykonywałem wiele razy na przestrzeni lat. Odkąd zacząłem karierę drogową, trasa między Sofią a Płowdiwem stała się tak znajoma, że mogłem ją jechać z zamkniętymi oczami, ale tamtej nocy coś było inaczej. Powietrze było gęste i ciężkie, niemal elektryzujące, jakby samo otoczenie było naładowane złowieszczym napięciem, które zapowiadało chaos. W oddali niebo ciemnieje i zbierają się ciężkie chmury, tworząc ciemną zasłonę nad miastem. To nie była zwykła pogoda. Wyglądało to tak, jakby natura przygotowywała się na coś znacznie głębszego, coś, co szeptało, że noc nie będzie łaskawa. Wyjechałem około szesnastej smak, planując wyruszyć w drogę, gdy tłumy zaczęły słabnąć. Początek podróży był spokojny. W radiu leciała cicho bułgarska muzyka ludowa, a ja poczułem, że mogę się zrelaksować i cieszyć się scenerią. Droga była prawie pusta, a światła reflektorów odbijały się w kałużach wody, które tworzyły się na skraju drogi, tworząc niemal magiczną atmosferę. Ale gdy noc się pogłębiła, w moim żołądku zaczął narastać niepokój, jakby obserwowała mnie niewidzialna siła. Około dwudziestej podczas jazdy w końcu zauważyłem coś przerażającego. Czarne Audi błyszczące w reflektorach pojawiło się jak cień i zdawało się, że na mnie patrzy. Na początku próbowałem sobie wmawiać, że to tylko pośpiech i roztargnienie kierowcy, ale szybko zorientowałem się, że samochód jedzie tuż obok mnie, zachowując niepokojący, uciążliwy dystans. Za każdym razem, gdy przyspieszałem, Audi robiło to samo, podążając za każdym moim ruchem, jak drapieżnik poszukujący swojej ofiary. Moje serce zaczęło bić nierówno, a adrenalina zaczęła zalewać moje ciało. Próbowałem zracjonalizować sytuację, myśląc, że może po prostu popadam w paranoję, ale uczucie, że jestem śledzony, nie znika. Audi zdawało się mieć własny rozum, zimne, beznamiętne spojrzenie, które badało mnie i oceniało. Temperatura w kabinie zaczęła rosnąć i poczułem krople potu spływające po moim czole, mieszając się z ciemnością nocy.
Wyglądało to tak, jakby światło reflektorów było wypełnione groźnymi intencjami. Pod wpływem impulsu zdecydowałem się zatrzymać na dobrze znanej mi stacji benzynowej, stacji Iwana, zawsze zajętej, miejscu, w którym mogłem znaleźć bezpieczeństwo i odskocznię. Kiedy tam jechałem, narastał we mnie niepokój, jakby samo powietrze było naładowane elektrycznością. Miałam nadzieję, że obecność innych ludzi, ich rozmowy i codzienny ruch rozproszą dyskomfort, który mnie atakował. Kiedy zaparkowaliśmy, mój wzrok nie schodził z Audi, które również zaparkowało w pobliżu. Gdy tylko wyszedłem z ciężarówki, zalała mnie fala dyskomfortu. Mężczyzna w Audi zaczął mnie obserwować z niepokojącą intensywnością. Jego oczy zdawały się przebijać ciemność, badając każdy mój gest. Poszedłem do łazienki, próbując się uspokoić, ale nie mogłem pozbyć się niepokoju. Presja bycia obserwowanym była nie do zniesienia. Kiedy piętnaście minut później wróciłem, zobaczyłem, że mężczyzna nadal stał obok Audi i obserwował. W jego wyrazie twarzy było coś bardzo niepokojącego, spojrzenie świadczące o mrocznych zamiarach. Dreszcz przebiegł mi po plecach, a we mnie narósł głęboki strach. Zdecydowałem, że nie jest bezpiecznie zostawać dłużej. Z rosnącym napięciem opuściłem stację, trzymając mocno kierownicę, starając się z bliskiej odległości zignorować Audi. Gdy tylko wróciłem na drogę, Audi ponownie ruszyło za mną. Moje serce biło jak szalone od intensywności adrenaliny krążącej w moich żyłach. Szedłem nerwowo drogą, zmuszając się do patrzenia przed siebie, patrząc prosto przed siebie, ale poczułem potrzebę spojrzenia w lusterko wsteczne. Im więcej jechałem, tym bardziej wzrastał mój niepokój. Nie przejechałem nawet dziesięć kilometrów, pogrążony w ciemnościach i niepokoju, kiedy zauważyłem, że światła znów się pojawiły. Byli szybsi i bardziej agresywni. Było to Audi, wyraźnie zdecydowane podążać moim śladem. Sięgnąłem po radio P X, ale w odpowiedzi usłyszałem jedynie zakłócenia i bolesny syk, który tylko pogłębił moją rozpacz. Telefon komórkowy nie miał sygnału. Jakakolwiek nadzieja na skontaktowanie się z kimś lub poproszenie o pomoc zdawała się znikać jak dym na wietrze. Poczułem się, jakbym wpadał w czarną dziurę, nie mogąc dostrzec światła. Z każdym przebytym kilometrem Audi zbliżało się jak cień z metalu i złośliwości. Moje myśli wirowały w kręgu lęków i niepewności.
Prawda jest taka, że to, co miało się wydarzyć, nie działo się jedynie w próżni tego samochodu. To było coś prawdziwego, coś, co zamieniło noc w koszmar. Serce waliło mi w piersi, powodując drżenie całego ciała. Dotyk kierownicy stał się znacznie mocniejszy, a palce zaczęły mnie boleć od ściskania, w miarę jak coraz bardziej trawił mnie strach. Potem, jakbym stał się ofiarą kłębiącego się planu, nagle pojawił się srebrny Golf, zbliżający się szybko od przodu i atakujący mnie falą chwilowej ulgi. Kierowca wyglądał na zdenerwowanego tak samo jak ja, a jego oczy były rozszerzone z rozpaczy i przerażenia. Minął mnie od tak, ale potem zaczął zwalniać. Wtedy zdałem sobie sprawę. Audi lepiło się do moich pleców. Chwila czystego przetrwania. To, co miało się wydarzyć, szybko przerodziło się w koszmar o przerażających rozmiarach. Adrenalina podskoczyła w moim krwioobiegu, gdy rzeczywistość stawała się coraz bardziej nie do zniesienia. Golf nadal zwalniał, a napięcie zamieniło się w niemal namacalne ciśnienie, wzbudzając we mnie przerażenie, że coś się szykuje. Otaczały mnie jak drapieżniki szukające bezbronnej ofiary i w tym momencie to ja byłem ofiarą. Uczucie, że zaraz go schwytano, było duszące. Możliwości zdawały się kurczyć szybciej niż samochody wokół mnie. Zaczęła narastać we mnie głęboka rozpacz i zdałem sobie sprawę, że nie mogę tracić czasu. Kiedy zauważyłem przed sobą strefę ucieczki na zakręcie, serce zabiło mi mocniej. Możliwość przetrwania tego koszmaru zaczęła wydawać się bardziej realna, ale jednocześnie pomysł narażania się w tej sytuacji wydawał się szalony. Trzeba było działać szybko, a to wymagało odwagi. Czekałem do ostatniej sekundy z nerwową precyzją, a gdy Golf praktycznie się zatrzymał, jakby czekał, wrzuciłem swoją ciężarówkę w teren ucieczki. Ten ruch spowodował niepokojące zachwianie się ładunku, ale instynktownym ruchem udało mi się utrzymać kontrolę. Audi jednak podążało za mną jak bezlitosny drapieżnik i gorączkowo próbując dotrzymać kroku mojemu ruchowi, nie udało mu się uniknąć fatalnego zderzenia z Golfem. Huk uderzenia zagrzmiał w mojej głowie jak grzmot, a dźwięk skręcającego się metalu przeciął powietrze. Szybko, z sercem bijącym w piersi, przyspieszyłem tak mocno, jak tylko mogłem. Musiałem uciec, ale terror dopiero zaczął się rozwijać. Patrząc na deskę rozdzielczą mojej ciężarówki, zobaczyłem więcej reflektorów zbliżających się szybko z boku, a potem w przerażającej chwili zdałem sobie sprawę, że to nie było Audi ani Golf. Była to ciemna ciężarówka, która nadjeżdżała ze złowrogą i groźną miną.
Mój żołądek się obrócił. Nie mogłam uwierzyć, że to było prawdziwe. Cokolwiek to robiło, miało kumpli i panika ogarnęła mnie w przytłaczający sposób. Uczucie, że jestem uwięziony i że jestem ścigany, było namacalne. Ciężarówka zbliżyła się szybko i w cieniu kabiny dostrzegłem trzy niewyraźne postacie, które wyglądały bardziej na gadzie niż na ludzi. Ich twarze były zniekształcone, złe uśmiechy rozciągały się od ucha do ucha i ten zły nastrój emanował z nich jak aura. Wiedziałem, że nie są tacy jak ja. To nie byli tylko mężczyźni. Kierując się dzikim instynktem, jeden z mężczyzn w ciężarówce wycelował broń w moją stronę. Blask lufy oświetlał ich groteskowe twarze i zdawało się, że bawi ich moja rozpacz. Czas zdawał się zastygnąć. Ze stanu czujności przeszedłem do stanu przypominającego paraliż. Zaczął we mnie kiełkować głęboki, prymitywny instynkt, a potrzeba reakcji stała się niemal sprawą życia i śmierci. Bez wahania rzuciłem ciężarówkę w prawo, zmuszając ją do zjechania na pobocze. Ciężarówka próbowała zachować kontrolę, ale wpadła w poślizg. Wymknęła się spod kontroli i ostatecznie uderzyła w przewodnika na poboczu drogi, a odgłos uderzenia odbił się echem w powietrzu niczym zły śmiech. Adrenalina rosła, a presja sytuacji sprawiła, że mój umysł wpadł w szał. Reflektory ciężarówki zgasły, ale coś we mnie wiedziało, że bitwa nie została jeszcze wygrana. Drżenie moich rąk stało się intensywne, przez co zacząłem się zastanawiać, czy mógłbym to przeżyć. Moje zmysły były w ciągłej gotowości, niczym kłębek prymitywnych instynktów, które się obudziły. Wolność stała się odległym pojęciem. Musiałem uciec, ale strach był ciężkim kocem, który mnie dusił. Następne czterdzieści minut było psychiczną torturą. W tej ogłuszającej ciszy, którą wypełniały krzyki i szepty, z każdym zakrętem, każdym reflektorem i każdym hałasem wokół mnie, napięcie rosło wykładniczo. W moich żyłach płynęła nie tylko adrenalina, ale czysty strach. Poczułem obserwujące mnie twarze cieni, a ich śmieszny śmiech zdawał się odbijać echem w mojej głowie, jakby kpili z każdego zwycięstwa i każdego kroku, który stawiam w kierunku wolności. Pierwsze błyskawice rozświetliły drogę przerażającymi błyskami i mógłbym przysiąc, że w chwili błysku widziałem groteskowe twarze tańczące w ciemności, a śmiech brzmiał jak ostrzeżenie. Wreszcie, gdy ujrzałem pierwsze oznaki miasta, zaczęła się we mnie zapalać nić nadziei. Była prawie dwudziesta trzecia, I w końcu znalazłem radiowóz autostradowy. Z drżącymi rękami i pełna paniki zaparkowałam ciężarówkę i opowiedziałam mu wszystko, co się wydarzyło. Kiedy jednak spojrzałem w oczy funkcjonariuszy, dostrzegłem mieszaninę sceptycyzmu i niepokoju. Słuchali, ale w ich oczach było coś, co podważało wiarygodność moich słów. Zawsze podejrzewałem, że to, co dostrzegam w środku nocy, może się faktycznie zamanifestować. Tego wstrząsającego poranka nie mogłem spać. Obrazy pościgu, odrażających twarzy w ciężarówce i przenikliwego spojrzenia mężczyzny w Audi utkwiły mi w pamięci. Ciemność zdawała się ożywać, czymś pulsować, a ja miałam wrażenie, że coś obserwuje, czeka. Próbowałam odepchnąć te myśli, ale nie było ucieczki. Gang ten dokonał już w regionie kilku napadów i w głębi duszy panowało poczucie, że nie było to zwykłe porwanie ładunku, ale raczej polowanie. W ciągu następnych tygodni rozpacz zawładnęła moim życiem. Każda podróż, każda podróż była ciągłą walką, którą toczyłam ze wspomnieniem tej strasznej nocy. W każdym miejscu, w którym się zatrzymywałem, obserwowałem otaczające mnie twarze, analizując każdą grupę ludzi, każdy ruch. Paranoja wyostrzyła mój osąd. Zawsze byłam na krawędzi przepaści, dławiona poczuciem bezsilności. Każdy przejeżdżający samochód budził niewiadomą i zawsze zastanawiałem się, czy te cienie chcą osiągnąć to, czego nie udało im się tej pamiętnej nocy. W obliczu ogromu moich koszmarów musiałem znaleźć sposób, aby ruszyć dalej. Droga stała się więzieniem, a ja byłem w niej zamknięty, uwięziony w kręgu strachu. Któregoś dnia, czekając na stacji benzynowej, zauważyłem zbliżającego się nowego kierowcę ciężarówki. Jego spojrzenie było blade i oszołomione. Wyglądał na przerażonego i przerażonego, a rozmowy wokół nas szybko ucichły, gdy się do mnie zbliżył. Myślę, że mnie śledzą, szepnął i w tym momencie moje serce się zatrzymało. Nie powinnam była tego robić, ale coś we mnie nie mogło powstrzymać tego pragnienia. Co mógłbym mu powiedzieć? Spojrzałam głęboko w jego oczy i natychmiast nawiązała się między nami więź. Przeszliśmy przez doświadczenia, które w tragiczny sposób się splotły. Czekać na dalsze informacje. Jeśli wydaje ci się, że coś jest nie tak, uciekaj. Nigdy nie przestawaj. Nawet jeśli przez to mam wrażenie, że zagubiłem się na odludziu. Słowa wyszły ze mnie, ciężkie, jakbym ostrzegał o życiu lub śmierci.
Grupa wokół nas zebrała się teraz, a każda opowiedziana historia potęgowała poczucie przerażenia. To, co wydarzyło się tamtej nocy, miało wpływ nie tylko na mnie, ale na wszystkich. Było to zjawisko, które miało miejsce na drogach. Otaczała nas kultura strachu i paranoi. Drogi te, które niegdyś stały się symbolem wolności, teraz stanowiły niestabilny teren, pełen cieni i ukrytych niebezpieczeństw. Z każdym raportem fala terroru narastała. Droga stała się zdradliwa, a my wszyscy, kierowcy ciężarówek, stanowiliśmy grupę ocalałych, zjednoczonych w tym samym przeznaczeniu. Światło dzienne nie przyniosło żadnego bezpieczeństwa, tylko krótką chwilę normalności. Prawdziwe zagrożenia kryły się w cieniu. Tej nocy, gdy dzieliłem się swoimi obawami i doświadczeniami z kierowcami ciężarówek, zdałem sobie sprawę, że wszyscy jesteśmy zjednoczeni w jednym ciężarze. Droga nas zjednoczyła i niezależnie od tego, jak bardzo strach próbował nas odepchnąć, utworzyliśmy sieć ochronną. Razem moglibyśmy zwalczyć to uczucie rozpaczy i samotności, próbując w jakiś sposób kontynuować i wytrwać, nawet w najciemniejszych godzinach, kiedy może panować panika. Wiedzieliśmy, że nawet w najbardziej katastrofalnych sytuacjach potrzebowaliśmy siebie nawzajem. Strach, który wcześniej mnie ogarnął, teraz przekształcił się w głębokie poczucie determinacji. Ta droga, która kiedyś wydawała mi się polem bitwy pełnym cieni i grozy, teraz stała się areną odwagi i oporu. Stałem się nie tylko kierowcą ciężarówki, ale także strażnikiem bezpieczeństwa, gotowym stawić czoła wszystkiemu, co stanie mi na drodze. Przerażające wspomnienia tamtej nocy były wciąż żywe, ale teraz, zamiast być ciężarem, stały się motywacją do rzucenia wyzwania potworom kryjącym się w cieniu. Z biegiem czasu poprawiłem swoją czujność podczas jazdy tymi trasami. Nauczyłam się używać strachu jako tarczy, zawsze zachowując czujność, ale prawda jest taka, że droga może być brutalna. To walka światła z ciemnością. Dziś jestem więcej niż zwykłym kierowcą ciężarówki. Jestem wojownikiem gotowym stawić czoła wszystkiemu, co nadejdzie, bez względu na cenę. I z każdą nową podróżą, w miarę narastania kilometrów, moje serce bije w oczekiwaniu na szczęśliwe spotkania, ale także w pewności, że bitwa będzie długa. Żyjąc w tej wieloaspektowej rzeczywistości, patrzę teraz na każdą krzywiznę i każdy zagubiony prostokąt. Droga to nie tylko ścieżka, to pole bitwy, na którym prawdziwe zagrożenia często pochodzą z umysłu. Od tego pamiętnego dnia nauczyłem się, że niezwykle ważne jest zachowanie czujności, Zawsze czujność i nigdy nie pozwalanie, aby strach przejął kontrolę, ponieważ w głębi duszy największa walka nie toczy się z potworami nocy, ale z tym, który w nas budzą. W końcu prawdziwa bitwa polega na przygotowaniu się na nieoczekiwane i bez względu na to, jak przerażająca może okazać się podróż, my, strażnicy drogi, musimy zawsze iść naprzód, dzień po dniu. Druga historia. Pewnej czwartkowej nocy droga wydawała się ciemniejsza niż kiedykolwiek. Jechałem moją ciężarówką, mechanicznym gigantem, który pomimo swojej wytrzymałości pozostawił mnie z poczuciem bezbronności. Pogoda była gorąca i parna. Zaczął padać deszcz, a niebo zakryły ciężkie chmury. Podczas dostarczania ładunku pomiędzy miastami zaczęło pulsować we mnie uczucie dyskomfortu. Coś miało się wydarzyć. Cień wisiał nad wolnością, którą czułem podczas podróży. Gdy zapadła noc, widoczność uległa pogorszeniu. Reflektory nie mogły przebić się przez gęstą ciemność, która zdawała się być napędzana jakąś nieznaną siłą. Prowadząc ostrożniej, starałem się zachować spokój, słuchając radia, ale dudnienie zakłóceń szybko wzięło górę, zagłuszając wszelką kojącą muzykę. To, co miało być spokojną podróżą, zamieniło się w przerażające przeżycie i zdecydowanie wiedziałem, że znajduję się na niebezpiecznym terytorium. Około dwudziestej spierkien przeszedłem przez ustronny obszar autostrady, gdzie drzewa stały wysokie i majestatyczne, ale także złowieszcze, jakby były cichymi strażnikami tego, co miało nadejść. Wtedy zauważyłem jadący za mną samochód. Pojazd, ciemny sedan, utrzymywał zagrażającą odległość. Serce zaczęło mi bić szybciej, a napięcie w kabinie ciężarówki było wyczuwalne. Mój umysł automatycznie szukał logicznych powodów. Może to był po prostu kierowca, który się spieszył, albo ktoś, kto miał kłopoty i potrzebował pomocy. Jednak bardziej przypominało to myśliwego goniącego swoją ofiarę. Starałem się ignorować rosnące poczucie zagrożenia. Przyspieszenie pomogło mi pozbyć się tego niepokoju, ale poczucie, że jestem śledzony, w dalszym ciągu narastało. Ciemny sedan zaczął się zbliżać, a jego oślepiające reflektory świeciły, ukazując niespotykany dotąd strach. To nie było normalne. Nie było logicznego powodu, aby być tak blisko. Dreszcz przebiegł mi po plecach i postanowiłem zmienić swoje zachowanie za kierownicą. Przyspieszając, jakby od tego zależało moje życie, zmieniłem trasę do najbliższej stacji benzynowej, miejsca, które kiedyś było bezpieczne i znajome. Gdy wszedłem do oświetlonego obszaru, spojrzałem w lusterko wsteczne, ale sedan zniknął.
Ogarnęło mnie natychmiastowe uczucie ulgi, które jednak nie trwało długo. Instynkt ostrzegał mnie, że coś jest nie tak. Gdy tankowałem, rozglądałem się, szukając halucynacji na twarzach innych kierowców i zastanawiałem się, czy są sojusznikami, czy wrogami. Nie wiedział, że wkrótce nadejdzie prawdziwe zagrożenie. Wchodząc do łazienki na stacji, natknąłem się na bladego młodego mężczyznę. W jego szerokich oczach kryła się mieszanina strachu i paranoi. Jest tutaj, szepnął, wskazując na okno. Przez moje ciało przeszedł intensywny chłód. Zanim zdążyłam zapytać dalej, szybko odszedł, wyglądając bardziej jak sfinks niż człowiek. Myjąc ręce, ukradkiem wyjrzałem przez okno i zobaczyłem złowieszczo zaparkowanego sedana. Obecność samochodu mnie obserwowała, a kierowca nie wyglądał na człowieka. Jego lodowate spojrzenie zdawało się przebijać moją duszę, jakby czytał w moich myślach. Czując, że sytuacja staje się nie do zniesienia, zdecydowałem się wyjechać. Było coś w tym mężczyźnie, coś mrocznego, co sprawiało, że chciałam uciec. Z bijącym sercem wróciłem do ciężarówki i uruchomiłem silnik, gotowy do ucieczki za wszelką cenę. Gdy tylko uruchomiłem ciężarówkę, adrenalina zalała moje żyły. Ale gdy jechałem do przodu, zauważyłem, że sedan podąża za mną, po raz kolejny przyklejony do moich pleców. Nadeszła fala rozpaczy, a myśl o byciu ściganym przez nieznane była odurzająca. Droga stała się śliska, a obecność sedana wydawała się nieziemska. Gdy pogoda stawała się coraz bardziej niebezpieczna, deszcz zamienił się w ulewę, przez co trudno było mi widzieć. Każdy zakręt wydawał się pułapką. Coś się za tym kryło i jedyne, o czym myślałem, to to, że te zimne twarze nie pozwolą mi uciec. Rozważając opcję, zdecydowałem, że muszę odejść, ale każdy ruch, który wykonałem, tylko zwiększał moją bezbronność. Gdy tylko wjechałem w trudny teren, błyskawica rozświetliła niebo, odsłaniając sylwetkę sedana tuż za mną. To było tak, jakby samochód sam zamieniał się w ciemność, pochłaniając otaczające mnie światło i nadzieję. Z myślami w ogniu zobaczyłem przed sobą strefę ucieczki. Nie było wyboru. Musiałem działać szybko. Musiałem wyrwać się ze szponów tego koszmaru. W ostatniej chwili rzuciłem ciężarówkę w stronę miejsca odpoczynku. Silnik zaryczał, a samochód pościgowy przyspieszył za mną, próbując mnie dogonić. Dźwięk skręconego metalu rozniósł się echem po nocy, gdy głośny huk rozdarł ciemność. Uderzył w jedną z barierek. Uczucie ulgi tak głębokie jak otchłań strachu, która się we mnie wzbierała. Ale zwycięstwo było krótkie. Nadal nie byłem bezpieczny. Adrenalina nie opadła i nagle sedan zatrzymał się na drugim końcu miejsca postojowego. Kierowca wysiadł, Jego rysy były teraz widoczne w przyćmionym świetle. Miały czerwonawe oczy pełne złośliwości. Kiedy zaczął się zbliżać, potrząsnął mną pierwotny instynkt. Musiałem wyjść. Musiałem uciekać. Kiedy ponownie przekręciłem kluczyk w stacyjce, ciężarówka zatrząsła się, jakby wyczuwała moje zdenerwowanie. Droga nie była tylko drogą, ale pułapką. Udało mi się ruszyć, ale serce mi pękło, a umysł wciąż krążył wokół tego, co się wydarzyło. Zignorowałem wszystkie znaki. Tej nocy nie tylko jechałem ciężarówką, ale także uciekałem przed niewidzialnym drapieżnikiem, który ukrywał się w cieniu ciemności. Droga zamieniła się w labirynt, a każdy przebyty kilometr stał się ciężarem. Za każdym zakrętem spoglądałem w lusterko wsteczne, czekając, aż sedan dostrzeże, ale ten zawsze był z tyłu, jak duch. Strach zmienił się w rozpacz i wkrótce zdałem sobie sprawę, że noc stała się wieczną walką na śmierć i życie. Moje ciało było wyczerpane, ale nie mogłem przestać. Iluminacje lamp za drogą zaczęły wyglądać jak duchy o złych uśmiechach, obserwujące z daleka, gotowe żądać ceny. Mój wszechświat kontroli ograniczał się do ciężarówki i żarówki, która teraz migała z pełną prędkością. W końcu, kiedy już myślałem, że dotarłem w bezpieczne miejsce, światła miasta zniknęły na horyzoncie. Droga stała się węższa i ciemniejsza. Wtedy właśnie zaatakował sedan, przyspieszając w ostatnim ostrożnym ruchu. Podjeżdżał do mojej ciężarówki kierowca z uśmiechem ostrych białych zębów i spojrzeniem, które przeszyło moją duszę. Zapanowała panika. Nie miałam dokąd uciec. Bez ostrzeżenia sedan uderzył w moją ciężarówkę, uderzając w bok z siłą traktora. Po zderzeniu wszystko toczyło się w zwolnionym tempie. Świat wokół mnie zawalił się w wirze metalu, szkła i krzyków przepełnionych niewypowiedzianą grozą. Poczułem intensywny, mdlący ból, który przeszył mój umysł. Uderzenie wrzuciło mnie w ciemność, a gdy świadomość zaczęła zanikać, ostatnią rzeczą, jaką usłyszałem, był śmiech grupy głosów, odbijający się echem po drugiej stronie ulicy. Kiedy w końcu się obudziłem, leżałem we wraku ciężarówki. Sedan zniknął, ale przerażenie pozostało. Rozglądając się wokół siebie, zdałem sobie sprawę, że nie jestem sam. Światła miasta, niegdyś tak kojące, teraz wydawały się odległe i obojętne, jakby samo miasto się ode mnie oddalało. A w oddali, wśród cieni, zauważyłem, że coś się porusza. To była postać i było jasne, że mnie znalazł.
W następnej chwili śmiech nie ustał. Orkiestra głosów zakrywała ciemność, przenikając samotność, gdy stałem się kolejnym w zbiorze ich przerażających wspomnień. I w tej tragicznej chwili zrozumiałem, że niezależnie od tego, jak bardzo próbowałem uciec, cienie nigdy nie przestaną mnie śledzić.